Szczęść Boże i Daszbur. Pozdrawiam wszystkich, którzy protestują w Białymstoku, wszystkich leśników, myśliwych, drzewiarzy, całą branżę, całą branżę, która jest przepotężną nie gałęzią, ale całym konarem polskiej gospodarki i ten konar ma być właśnie najwyraźniej odpiłowany, jak wszystkie poprzednie, jak przemysł ciężki, średni, lekki w poprzednich latach i dekadach, pod dyktando Brukseli, pod dyktando, dyktando globalistów. Wszystko ma być, wiadomo, w rolnictwie, którego ma nie być, ma być albo z Argentyny, albo z Ukrainy. Górnictwo ma zostać zasypane, zalane, zakopane. Szanowni Państwo, nie można dopuścić do tego, żeby polskie lasy poszły pod obcy młotek. Nie można dopuścić do tego, żeby Polak nie był u siebie na swoim już nie tylko w, we wspomnianej kopalni, na polu, ale także w lesie. Mam nadzieję, że wyjdziemy z lasu, my polscy patrioci, i jak niegdyś pod Grunwaldem pokażemy, że tu jest Polska, a nie land eurokołchozowy, nie Ukropol, nie Ukropolin. Pokażemy, że to nie jest jakiś stan czy Bantustan, że to jest Polska i niech tak zostanie dla nas i dla naszych dzieci. Pozdrawiam zatem wszystkich, także moich towarzyszy, przyjaciół, członków, sympatyków, działaczy Konfederacji Korony Polskiej, tych, którzy szerokim frontem gaśnicowym idą wraz ze mną odzyskać niepodległość. Szczęść Boże, Daszbur!